Niedzielne covery. Niedzielne covery.
Hello wszystkim, witam Was w kolejnych niedzielnych coverach i słuchajcie, znowu mi się bateria rozładowuje, jak zwykle nie jestem przygotowana i mam nadzieję, że mnie słychać i mam nadzieję, że uda mi się to szybciutko nagrać. I dzisiaj zapraszam Was na piosenkę pod tytułem What Goes Around Justina Timberlake'a. Uwielbiam Justina, jeżeli mnie oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie, że uwielbiam, byłam na jego koncercie, także nie przedłużam i zapraszam Was do posłuchania mojej wersji właśnie tej piosenki. Hey boy, is she everything you want in a woman? You know I gave you the world, you had me in the palm of your hand. So why you love went away? I just can't seem to understand. If I was me and you, baby, me and you until the end. Well, I guess I was wrong. Don't wanna think about it, don't wanna talk about it. Just so sick about it, can't believe it's ending this way. So confused about it, feeling the blues about it. Just can't do without you, tell me, is this fair? Is this real that you go now? Is this how we say goodbye? Should've known better that you came around, that you were gonna make me cry. Now it's breaking my heart to watch you run around, but you were gonna make me cry. That's okay, babe, because in time you will find. Goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Goes around, goes around, goes around, comes all the way back around.
Kochani, nagrała. W ogóle to krzesło zawsze muszę zainwestować, jakieś inne krzesło nieskrzypiące. Nagrałam to. Dzisiaj nie jest, słuchajcie, mój dzień nagrania, bo tak mi się pikolą po prostu paluszki i klawiatura i w ogóle nie wiem, co ja tu gram. Ale mam nadzieję mimo wszystko, że spodobała Wam się ta moja taka inna wersja tej piosenki. I jak zwykle, jeżeli macie jakąś piosenkę dla mnie, którą byście chcieli usłyszeć w moim wykonaniu, to dajcie mi znać w komentarzach na dole. I jak zwykle dajcie mi też znać, co teraz słuchacie, jaka jest wasza ulubiona piosenka w tym momencie. I zapraszam Was oczywiście do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole, jeżeli jesteście nowy i ten filmik Ci się podobał. Życzę Wam miłej niedzieli, słoneczko dzisiaj wyszło, jest tak ciepło i wiosennie, że chyba muszę się wybrać, słuchajcie, na spacer. Życzę Wam właśnie miłej niedzieli, smacznego obiadku niedzielnego jak zwykle i do zobaczenia w kolejnych niedzielnych coverach. Pa, pa!